Niskie temperatury odbijają się na zdrowiu bezpańskich zwierząt, także tych, które znalazły azyl w łódzkim schronisku. Na szczęście są tacy, którym psi los nie jest obojętny.
Pani Elżbieta jest wielką miłośniczką zwierząt. Pod jej opieką znajduje się kilkanaście psów i kotów, a także konie i lama. Mimo że posesja przy Brzezińskiej 124 stała się już azylem dla wielu bezpańskich czworonogów, pani Elżbieta stara się też pomagać zwierzętom z łódzkiego schroniska.
Zorganizowałam zbieranie od znajomych, od klientów rzeczy, które są po prostu niepotrzebne, zbędne w domu, po prostu żeby przekazać je dla schroniska, dla zwierząt, dla psów tutaj na Marmurowej.
W trwającej od kilku dni zbiórce ciepłych rzeczy udało się już zgromadzić kilkanaście worków swetrów i kocy.
Schronisko nie ma tyle pieniędzy, żeby po prostu stworzyć jakieś dobre warunki, prawda? No i dlatego te ciuchy to kto jakie zbędne, to resztę to wyrzucą, prawda? A co potrzebne, to wybiorą i psom się na pewno przyda to.
Pani Elżbieta apeluje do wszystkich, którym nie jest obojętny los mieszkańców schroniska. Niepotrzebne swetry czy koce można przywozić do jej domu przy Brzezińskiej 124. Dary na pewno trafią do schroniska.